Cześć, mam na imię Agata. Jestem za związkami partnerskimi. Dzisiaj w metrze widziałam taką reklamę. Kowalski, lat trzydzieści, sam decyduje o. Ja też jestem Kowalskim, lat trzydzieści. Sama chcę decydować o swoim życiu.
Żądamy ustawy o związkach partnerskich, ponieważ od siedemnastu lat jesteśmy rodziną i uważamy, że państwo powinno chronić również takie rodziny jak nasze.
Jestem gejem i żądam ustawy o związkach partnerskich, ponieważ nie chcę żyć na kocią łapę.
Jestem biseksualna. Żądam ustawy o związkach partnerskich, bo nie chcę być obywatelką drugiej kategorii.
Jestem za ustawą o związkach partnerskich, bo decyzja o wspólnym życiu dorosłych osób zawsze rodzi takie same konsekwencje społeczne, kulturowe, ekonomiczne, więc przez państwo powinno być tak samo uznane, premiowane, chronione, ale też rozliczane z zobowiązań.
Jestem Ewa.
Jestem Gosia.
Jesteśmy razem od
około sześciu lat już będzie?
Około sześciu lat. I żądamy ustawy o związkach partnerskich, bo dla mnie paradoksem jest to, że moja kuzynka, którą widziałam jeden raz, kiedy miałam trzy lata, jest według prawa dla mnie bliższą rodziną niż Gosia, obok której budzę się co rano, obok której zasypiam co wieczór. Od tych prawie sześciu lat, prawda?
lat Tak.
Żądam ustawy o związkach partnerskich, bo wszyscy powinni być równi wobec prawa.
Żądam ustawy o związkach partnerskich, ponieważ jest podłością, żeby setki tysięcy par nie miały żadnej możliwości zabezpieczenia prawnego.
Żądam ustawy o związkach partnerskich, bo zależy mi na tym, żebym to ja, a nie państwo decydowała o tym, gdzie będzie pochowana moja partnerka.
Jestem za wprowadzeniem ustawy o związkach partnerskich, ponieważ czas, żeby państwo zaczęło traktować moją miłość tak samo jak miłość osób heteroseksualnych.
Po to, żebyśmy mogli wspólnie rozliczać się z podatków i po to, żebyśmy mogli po sobie nawzajem dziedziczyć, będąc w pierwszej grupie podatkowej.
Żądam ustawy o związkach partnerskich, bo uważam, że w dwudziestym pierwszym wieku jest to absolutnie oczywiste i niezbywalne prawo każdego obywatela, każdego cywilizowanego kraju naszego świata.
Jestem osobą transseksualną, popieram ustawę o związkach partnerskich, bo miłość nie wyklucza.
Cześć, jestem Dorota, jestem heteroseksualna i popieram ustawę o związkach partnerskich.
Jestem osobą y, heteroseksualną. Żądam ustawy o związkach partnerskich, bo miłość nie wyklucza.
Jestem za.
Jestem za.